Dzień dobry kochani. Dzisiaj pokażę Wam, jak ja robię drożdżówki. Drożdżówki będą nadziewane serem. Tutaj mam przygotowane na ciasto na drożdżówki pół kilograma mąki pszennej przesianej przez sito. Do tego będę potrzebowała 2 całe jajka. Do tego będę potrzebowała 1/4 kostki masła, czyli 50 gramów roztopionego, 250 ml mleka, czyli jedna szklanka, szczyptę soli i ja będę robiła je z suchych drożdży zaczyn, więc mam tutaj 4 łyżeczki od herbaty drożdży suchych. Jeszcze mam tutaj uszykowane pół szklanki mąki dodatkowo, tak jakby, którą ewentualnie zużyję do podsypania sobie ciasta. Na kruszonkę, bo to będą drożdżówki z serem i kruszonką, będę potrzebowała pół szklanki mąki, pół szklanki cukru, łyżeczkę cukru waniliowego i 1/4 kostki masła, czyli 50 gramów. Na nadzienie serowe będę potrzebowała, mam tutaj 200 gramów białego twarogu zmielonego, jedno jajko, 2 łyżki cukru i łyżeczkę cukru waniliowego. Zaczniemy od robienia ciasta na drożdżówki. Tak jak już wspomniałam, mam tutaj pół kilograma mąki, do tego dodam 4 łyżeczki drożdży, do tego dodam szczyptę soli, do tego dodam 2 całe jajka, do tego dodam 2 łyżki cukru. Tak, nie za dużo tego cukru, 2 łyżki wystarczą. I do tego dodam ciepłe mleko. To mleko ma być ciepłe, ono nie musi być gorące, ma być ciepłe. Teraz sobie to wszystko wymieszam. Na początek wymieszam sobie łyżką, a potem będę wyrabiała ręcznie. Można oczywiście wyrabiać mikserem, ja zawsze sobie wyrabiam to ciasto ręcznie. Jak Państwo widzą, na razie wymieszałam sobie wszystkie składniki, ale nie dodałam masła, bo to masło dodam za chwileczkę, w momencie, kiedy połączę sobie te składniki. To masło będzie nam tutaj robiło całą dobrą robotę.
Tak jak już wspomniałam, mam tutaj pół szklanki mąki, jeszcze troszeczkę sobie podsypię z tej dodatkowej pół szklanki mąki i będę wyrabiała ciasto. Ciasto na drożdżówki jest takim ciastem, które jest nie za gęste, musicie Państwo pamiętać. Ono się musi, owszem, odchodzić nam od ręki, ale nie może być za gęste. Jeszcze troszeczkę sobie podsypię. I teraz dołożymy masełko i będę wyrabiała z masełkiem. To tak naprawdę to całe masełko to nam tutaj zrobi całą robotę w tym cieście. Dość energicznie. Kiedy masło mi się wchłonie, to ciasto odłożę na godzinę do wyrośnięcia. Przy czym po upływie pół godziny to ciasto jeszcze raz odpowietrzę sobie, czyli odkryję na chwileczkę i odpowietrzę. Proszę zobaczyć. Ciasto mamy już przepięknie wyrobione, masełko wchłonięte. Ja zawsze sobie to robię w takiej plastikowej misce, bo to ciasto tak fajnie rośnie. Mi akurat w plastikowej misce, w metalowej troszkę inaczej mi rośnie, a w plastikowej ono tak fajnie się rozpływa po całej tej misce. Proszę. Ciasto mamy już wyrobione. O, i ja sobie tutaj to podsypię troszkę po wierzchu i przykryję. Ja przykrywam sobie folią. Można zwykłą ściereczką. Ja zawsze sobie to nakrywam folią spożywczą i ono będzie sobie rosło. Tak jak wspomniałam, będzie rosło godzinę, ale po pół godziny odkryję tą miskę i odpowietrzę. I będzie rosło kolejne pół godziny.
Z takiej porcji półkilogramowej wychodzi mi zazwyczaj 10 drożdżóweczek. O proszę. Ciasto przykryte. Odstawiam sobie je do wyrośnięcia. A ja tutaj pokażę Państwu, jak robię kruszonkę. Jak już wspomniałam, mam pół szklanki mąki, pół szklanki cukru, pół szklanki mąki, pół szklanki cukru i 1/4 kostkę masła, czyli 50 gramów. I teraz sobie zrobię z tego kruszoneczkę, zagniotę. Dołożymy do tego jeszcze cukier waniliowy, o którym już wspominałam. Jedną małą łyżeczkę i z tego zrobimy sobie kruszonkę. Ciasto mi rośnie, ja w tym czasie sobie zrobię kruszonkę. I tą kruszonkę wstawię sobie do lodówki. Ona sobie będzie jeszcze się wiązała. Przecieram, po prostu rozgniatam masełko, mąkę, cukier paluszkami. Proszę bardzo, kruszonkę mamy już zrobioną. W tym czasie, kiedy ciasto nam rośnie, kruszonkę mamy zrobioną. Ja sobie zrobię masę serową. Cukier dodam, 2 łyżki cukru, dodam łyżeczkę cukru waniliowego i dodam jedno jajko całe i sobie to zmiksuję.
I to nam wystarczy na masę serową w zupełności. Na te 10 drożdżóweczek nam starczy. Tak zmiksowana masa pójdzie znów do lodóweczki i będzie czekała do momentu, aż będę nakładała ją na drożdżówki. Kruszonkę mamy przygotowaną, masę mamy przygotowaną, ciasto nam rośnie. Do zobaczenia w takim razie, jak urośnie ciasto. Witam ponownie. Upłynęło pół godziny, ciasto troszeczkę mi już wyrosło i tak jak wspomniałam, muszę je odpowietrzyć. Podsypię sobie mąką, tą co miałam dodatkowej pół szklanki i przerobię to ciasto. Przerobię je sobie tutaj na blacie już. Po prostu chodzi o to, żeby odpowietrzyć to ciasto. I tak naprawdę widzicie Państwo, mamy z powrotem taką samą kulkę, jak mieliśmy, troszkę większą. I moje ciasto znów będzie kolejne pół godziny rosło. Przykrywam z powrotem folią i odkładam do ponownego wyrośnięcia. I tak po upływie wygląda nasze ciasto, pięknie wyrośnięte. Teraz je znów przerobię. Znów troszeczkę sobie wezmę tej mąki, którą miałam dodatkowo przygotowaną i je przerobię zaraz na blacie. Tak naprawdę tyle jej wystarczy i sobie uwałkuję. Ja to robię w taki sposób, żeby te drożdżówki były mniej więcej podobnego rozmiaru, taki wałeczek i podzielę go na 10 sztuk.
Teraz z każdego tego obciętego kawałeczka zrobię sobie takie kuleczki na początek. I zaraz te kuleczki będę rozgniatała na placuszki. Po zrobieniu placuszków odłożę je na blaszkę i one jeszcze z 10 minut pod przykryciem będą sobie wyrastały. Jak Państwo widzicie, tą mąkę mam w zasadzie tylko do obtoczenia sobie palcy, żeby to ciasto mi się nie lepiło. Tak jak wspomniałam, około 10 sztuk mam tutaj 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Dokładnie 10. I teraz proszę zobaczyć, będę robiła sobie takie placuszki. A one nie muszą być w jakiś sposób równomierne. Na razie zrobię sobie takie placuszki. Jak one porosną jeszcze te 10 minut, to później zrobię dołek sobie w środku, taki, w który będę wkładała nadzienie. A w moim przypadku, jak już wspomniałam, tym nadzieniem jest ser biały i wszystko potem kruszonką obsypane na wierzchu. Drożdżówki są naprawdę przepyszne. Można je, jak widać, zrobić z suchych drożdży. Ciasto przepięknie wyrasta. Ja już sobie tutaj na blaszki to wszystko ładnie odkładam. Trzeba je układać dość w takim, żeby była przestrzeń między nimi, żeby one się nam po prostu nie pozlepiały. Jeszcze, więc staramy się zrobić to w taki sposób, żeby była przestrzeń między nimi. Żeby one jeszcze, bo one jeszcze troszeczkę urosną. I tak jak Państwo widzicie, formułuję sobie po prostu takie placuszki.
Teraz je sobie nakryję i one jeszcze będą z 10 minut sobie rosły. Więc do zobaczenia za 10 minut. Moje drożdżóweczki już pięknie podrosły kolejny raz. Teraz zrobimy wgłobienia na nich. Tutaj mam moją kruszonkę, którą robiłam wcześniej i ser, który również przygotowałam sobie wcześniej. Mam jeszcze odrobinę mleka. Może to być mleko, może być to roztrzepane jajko, wszystko jedno. Potem będziemy te drożdżóweczki troszkę malowali, żeby ona była taka chrupiąca po wierzchu, a jednocześnie łapała kolor swój podczas pieczenia. Tak więc czym ja sobie robię te wgłobienia? Mam szklankę, tą samą mąkę, którą miałam już przygotowane te pół szklanki wcześniej tej mąki. I proszę zobaczyć, robię sobie tylko tak, żeby było wgłobienie. O! I w to wgłobienie będę sobie nakładała serek. Odrobinę tylko tej mąki tutaj użyłam, żeby posmarować sobie dno, żeby ono mi się nie przylepiało. Troszkę za dużo tutaj na nią wpadło tej mąki. O! I mamy piękne wgłobienia. W tych wgłobieniach zaraz włożymy sobie serek, na wierzchu posypiemy kruszonką. O! I teraz nakładamy serek. Ja tego sera sobie będę nakładała tak sporo, żeby go całego zużyć. Pomogę sobie drugą łyżką. Na razie po całej łyżce, a jak mi zostanie, to jeszcze dołożymy.
Myślałam, że tak strasznie dużo tego sera wyjdzie, a tu wcale go nie ma aż tak dużo, ale wystarczy. Rozprowadzimy go po całej powierzchni. I już. Do tego dojdzie jeszcze kruszonka. Teraz sobie pomaluję brzegi, tak jak już Państwu wspomniałam, żeby one były takie, o. Obmalujemy sobie, ja akurat w moim przypadku, jak już wspomniałam, jest to mleko. Obmalujemy sobie te brzegi i posypiemy kruszonką. Drożdżówki będziemy piekli w piekarniku w temperaturze 170 stopni, góra-dół, bez termoobiegu ja piekę akurat. I generalnie one się pieką tak 20-25 minut w moim piekarniku. Ja nie wiem jak u Państwa, bo to wszystko zależy, jaki będzie drożdżówka miała kolor. Musi być rumiana. Czy Państwo lubią bardziej wypieczone, czy mniej wypieczone. Moja będzie rumiana. Każdy piekarnik kieruje się własnymi zasadami i prawami. Jedne pieką szybciej, drugie wolniej. U mnie ten proces trwa od 20 do 25 minut w temperaturze 170 stopni góra-dół.
Także teraz drożdżówki będą się piekły. Do zobaczenia po upieczeniu. Drożdżówki się nam już upiekły. Tak właśnie wyglądają nasze drożdżóweczki. Drożdżówki z suchych drożdży, z serem i kruszonką. Jeżeli podoba się Państwu mój przepis, proszę o łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Zachęcam również do subskrybowania kanału. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.